Cześć wszystkim. Co do jeszcze tego kufra firmy Awina, to już tam wspominałem, najtańszy chyba jaki na Allegro jest. Taki w miarę kwadratowy, wyglądający bardziej tak adventure'owo, jak te okrąglaki. On ma oryginalnie jakieś takie mocowanie. Jest jakiś tam szat czy coś. Tylko to jest taka biedna wersja. Montowane na cztery śruby. On jest wypinany tutaj, wciskany tylko guziczek i do przodu to wypina się. Nie wiem, czy mi się uda to zrobić. Teraz wypięty. Przyjmuję do siebie. Można go zabrać. Wygląda w ten sposób. Musiałem to tak złapać, bo tam już nie mam dziur innych. Gdyby nie w tym miejscu pasowało. Oczywiście z biegiem czasu może coś się kupi lepszego. Ale jak na razie zobaczymy, jak to posłuży. Oby nie zgubić.